Siemaneczko, Skoda Fabia TSi, przegląd przedsprzedażowy dzisiaj będziemy robić. Tak, pan chce sprzedać samochód i chce zrobić przegląd, żeby przyszły potencjalny właściciel był zadowolony z tego autka. Auto ma 93 201 km przebiegu, czyli jest prawie nowe, można powiedzieć, tylko siódemka na szybie. Autko posiada czterocylindrowy silnik, turbo doładowany. Tak, cztery cylindry. Raz, dwa, trzy, cztery. Wygląda, powiem wam, ładnie. Nie jest nigdzie poobijane, nie ma rdzy. Opony ma ok. Dziecko w aucie. Szyba tylna nieporysowana. Wycieraczka z tyłu. Raczej do wymiany. O, tak. Rozwarstwiła się. Do wymiany. Skoda. Numer 1 w Polsce. O, wygląda tak. Jest to też pierwszy właściciel. Kupił nową w salonie. Tak wyglądają przełączniki. Tak wyglądają nasze zegary. Podświetlenie niepotrzebne. 93 tysiące. Zapłon jest włączony. Oczywiście wymaga serwisu olejowego, który pan zlecił, żeby zrobić. Takie radyjko. No jest troszkę taki przykurzony, on u nas stał. Powiem wam szczerze, 2 tygodnie. O, te naklejki ciężko się zrywa. 2 tygodnie u nas stał i czekał na to, żeby tutaj wjechać. Ma klimatyzację. No i z tyłu fotele. Oczywiście samochód idzie do pełnego prania. I dach nieponiszczony. I kura. Jeśli was zaciekawiłem, w takim razie zaczynamy. Na podnośnik do góry i oglądamy.
Sponsorem programu jest importer płukanek dodatków do paliw i preparatów czyszczących marki Forte.
Z przejażdżki, bo już nim jeździłem, mamy to, że silnik muli. Jak się dodaje gazu, to jest taki najpierw takie kilka takich jakby strzałów, jest wydech w dolot, takie ciekawe, nieciekawe dźwięki. Stawiam na to, że tu są jeszcze oryginalne pewnie świece zapłonowe, to jest ich wina, w TSI trzeba je czasami wymieniać. I mamy bardzo duże szuranie z prawego tylnego koła, czyli pewnie skończyły się klocki. Więc zobaczymy, czy wymienimy je razem z tarczami, czy tylko klocki. Oczywiście samochód mamy przygotować w pełni do sprzedaży, czyli nie ma półśrodków. Tak jak pan powiedział, że chce być na pewno pewny tego auta, że komuś się nie stanie żadna krzywda. Sprawdziłem, że tu mamy jeszcze oryginalny akumulator. Zobaczymy sobie test tego akumulatora, bo tak, start, stop, prawda. Akumulator jest EFB. Jak widzicie, EFB zaznaczone. Mamy normę dinowską. Dinowska norma nam przyjmuje, że nasz akumulator ma mieć 320 amper. To szybko, szybko w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. On to się wlecze, marnuje mój czas.
Dobra, 320. Tak jest, wykonujemy test. Dobry, doładować tylko go trzeba. No tak, troszkę postał, ale zobaczcie, 298 A, czyli jest sprawny. Zobaczcie, z 17 roku akumulator. Dosłownie jestem w szoku. Także tu ma klient wydruk akumulatora. Jak będzie chciał usługę ładowania, taką usługę też mu wykonamy. Później najpierw muszę sprawdzić wszystko, co w tym samochodzie jest do roboty, a następnie zadzwonić do klienta i ustalimy szereg, no nie szereg działań, tylko procedurę działania, co robimy, co zostawiamy, co dalej jedzie i tak dalej. Żaróweczki jeszcze sobie zdążyłem z Łukaszem szybko posprawdzać, jak tutaj siedział obok mnie. Żaróweczki wszystkie świecą. Schowam tylko ten tester i podnosimy. I na jeździe próbnej samochód nie ściąga w żadną stronę, nie ma żadnych problemów z jazdą, z mocą, oprócz tego szarpania. Jak już wkręci się na obroty, może maskę zamknę, o. Jak się wkręci na obroty, to już jedzie normalnie, to te świece sobie zobaczymy do nich, czy nie ma oleju. Jeździ dobrze. Znaczy zawieszeniowo nic nie stuka, nic nie puka. Zawieszenia tak na szybko. Czy wylane amortyzatory? A, standardowo się delikatnie podpacają. Zaraz sobie to zdejmiemy. Widzicie? To jest ich standard, że się pocą te amortyzatory. Ja nie wiem, dlaczego w każdym Volkswagenie to się poci. Zaraz to założę już poza wami. Albo teraz nawet może mi się uda jedną ręką. Nie, jedną się nie uda. No bo od razu zobaczymy, czy sprężyna nie jest pęknięta. Zapocone amortyzatory w tym modelu to jest norma. Tutaj to nawet nie ma co się przejmować. O. Tu mamy delikatnie uszkodzony odbój. Środek wypadł, bo tutaj już nie ma więcej odboju. Po prostu środek już się utylizuje. No, to powinno być zamontowane w tej pozycji. Tutaj jest takie miejsce, na to widzicie? No ale niestety to wypadło. To nie wpływa na prędkość maksymalną pojazdu. Także tutaj nie ma to problemu. Z zacisków nic się tutaj z tego, tu czasami płyn hamulcowy się wydostaje. Za chwilę obejrzymy też przewody hamulcowe. Sprężyna czy nie jest pęknięta? Nie. Drugi zacisk jest też w porządku. No i tutaj coś nam tarło. A, klocek się skończył, widzicie? Klocek się skończył, prężyna nie pęknięta. Tu nie cieknie, przewód hamulcowy nie jest zgnity, ani sparciały. Belka z tyłu nie stukała, tu w zawieszeniu nic nie stukało, więc tak nie ma aż za bardzo na co tutaj, <clears throat> przepraszam, zwracać uwagi. Wydech jest, zobaczymy. Ciepły, ciepły. To nie jest katalizator, katalizator jest tam. Wygląda na to, że nikt go jeszcze nie wyciął. <laughs> Za chwilę zdejmiemy osłonę. Zobaczymy osłony przegubów.
Są całe. Z drugiej strony też. Za chwilę zdejmiemy tą osłonę, to zobaczymy sobie przeguby wewnętrzne. Tutaj układ hamulcowy nic nie cieknie, przewód nie jest sparciały. No to jest jeszcze świeże auto, więc przewody nie są sparciałe. Tutaj też nie mamy żadnego wycieku. No nic, tutaj go nie znosiło, więc nie ma co patrzeć. Jeszcze luzy zobaczymy. Drugą sprężynę. Jak już jesteśmy tutaj. Nie jest pęknięta ani tu, ani tu. No oponki powiem wam, że ładne jeszcze. Z którego to roku? Dota szukamy. Szybko, szybko. Jest dot. Z 2016, 35 tydzień 2016 roku. Zimowe. Przydałoby się już je wymienić rocznikowo. Jeśli chodzi o chłodnicę, nie ma jeszcze takiej tragedii. Dużo kamieni nie pouderzało w nią. Lampy nie są jeszcze spłowiałe. Rdzy nie ma. Także tak mamy start taki pobieżny. Teraz zobaczymy, co z tymi hamulcami z tyłu. Osłona silnika zdjęta, szukamy wycieków. Wycieków, powiem wam szczerze, że nie widzę. Jaka ładna miska. Jaka cieniutka. Słychać już takie cienkie, nawet czujnik ma, który tak naprawdę nie działa nigdy. Tam, o, pompa wodoelektryczna dodatkowa. Tu wilgoć. To nie olej, wilgoć. Wilgoć, dobrze. Wentylator kręci się. Byłby błąd w komputerze. Też podepniemy komputer. Denso, Japan. Haha. Przeguby. Tu jest ok. Jakiś taki nalot delikatny z uszczelniacza. Ale nie wyciek, tylko poci się. Taki stan techniki mamy już. Więc po prostu się delikatnie poci. Uszczelniacz wału korbowego. Tu jest ok. No tutaj wycieków też nie widzę. Susza w środku. Suchutko. Suchutko, bardzo dobrze. Przyjemnie, stara, dobra skrzynia. Czujnik wstecznego. Tam mamy klakson. Tu jest do wentylatora obsługi moduł. Z tej strony jest zbiorniczek do spryskiwaczy. Tam jest pompka. Dwa. Tutaj mamy tu mamy kompresor, dwa przewody wodne. No co, tutaj mamy półoś, jakby ktoś nie wiedział, to tak na szybko. Przekładnia kierownicza, tak zwana po polsku maglownica. Śruba regulacyjna, której się nie powinno ruszać, a ludzie ruszają, żeby skasować luz. <laughs> A różne sposoby się zna na to. Osłony wszystkie tutaj jest nic nie połamane. Wszystko jest w porządku. Przy silniku nie mamy się co czepiać. Nowy korek poleci, bo ten jakiś taki dziwny już jest. I co? No, tam przy silniku jest suchutko, nigdzie olej nie leci. Zabieramy się z tyłu za te hamulce. Koło zdjęte, skończyły się klocki, jeszcze oryginalne. Rozbieramy, zobaczymy, co stało się z drugą stroną tarczy hamulcowej. Czy razem z tarczą muszą wjechać, ale już widzę, że z tarczą.
Dzwonimy do klienta, od razu mówimy, co z tym robimy. A my lecimy z następnym tematem. Spytam się też go, jak z odbojami, bo jeden i drugi, nie chcę urwać. Zaraz bym urwał. Jeden i drugi tak na dobrą sprawę jest do wymiany, co jest bardzo prosto. Odkręca się te dwie śruby. Tutaj tą śrubę. Siu, wyjmujemy, wymieniamy. To jest chwila, moment tam na górze, wtedy amortyzator jest przykręcony jedną śrubką. Odkręcamy, zakręcamy to z powrotem. Pamiętajcie, żeby żadnymi szczypcami, broń Boże, nie łapać za goleń amortyzatora. O, to jest goleń amortyzatora, żeby za to nie łapać żadnymi szczypcami, ponieważ tutaj... A, nie, tam, a nie pokażę wam. Jak zdejmę, to wam pokażę. Jeżeli klient będzie chciał wymienić uszczelnienie amortyzatora. Jeżeli to porysujemy, to po tym pracuje uszczelnienie, uszczelnienie się uszkadza, wylatuje olej z amortyzatora, amortyzator jest do wyrzucenia. A oryginały, jak wiadomo, żyją najdłużej. No, chociaż tu już, zobaczcie, parę, to już dosyć długo jeździ z tym uszkodzonym, bo ładnie tu wytarło, że jest czyściutkie. Przednie zdjąłem, zobaczcie, jaki duży rant. Ja zaraz zmierzę te tarcze, ale one i tak już na 100% nie trzymają wymiaru przewidzianego przez producenta. A teraz do Was bardzo ważne pytanie. Ile w samochodzie, tej Skodzie Fabii i każdym innym, mamy tarcz hamulcowych? Szybko piszcie w komentarzach. Źle. 8. No, 8 tarcz hamulcowych. Mamy tak. Dwie tarcze przednie, dwie tarcze tylne, tak? Oś tylna, oś przednia i dwie tarcze lewe oraz z drugiej strony dwie tarcze prawe. Łącznie 8. A tak serio mamy 23 z haczkiem, a dopuszczalne jest 24. Czyli tak jak mówiłem, tarcza papa. Zresztą za duży rant, żeby tu wkładać nowe klocki. Zobaczcie, co one by wyżarły zaraz. To nie hamowałoby dobrze. Tutaj te klocki się już ułożyły po prostu. Mimo że ich trochę jeszcze zostało, no ja bym je dojeździł, ale klient mówi, żeby wymienić. Wiem, że to nie jest najbardziej profesjonalny sprzęt do pomiaru łódkowatości tarczy, ale zobaczcie, że tutaj przelatuje i powietrze. Światło, a tutaj nie. Po prostu tarcza zrobiła się w łódkę. Zanim się nowy klocek do niej dołoży, to bardzo długo by trwał. Poza tym mamy bardzo mocną chropowatość tej tarczy, chociaż ta chropowatość to aż tak nie ma dużego wpływu, ale z tej strony coś tu się dostało. O. I tutaj to było takie tarcie delikatne, takie słyszalne, takie chropowate. A tył, jak widać, o, z tyłu już tak mamy. Wszystko jeszcze oryginał. <laughs> Tutaj zobaczcie, że oryginalnie jest biały smar teflonowy nałożony. Tutaj na przylgnie, jak i z tej strony na tam, gdzie felga przychodzi. To jest biały smar teflon.
Tutaj mamy na zacisku, zaraz to wyczyścimy. Jakieś syfy się nazbierały. Tu zaraz wyczyścimy, zobaczymy do tłoczka, czy tłoczek źle nie wygląda. Oczywiście to zaraz też wyczyszczę. Przesmarujemy. Wyłaź, no, uparte. Zawsze wyjmuję, daję tutaj nowy smar. O. Także tutaj też damy zaraz nowy smarek. Będzie to wszystko chodzić długo. To wyczyścimy. Fajnie, bo tutaj tarczę można zdjąć bez zdejmowania jarzma. Pyk. Schodzi. Dzięki Ci, Volkswagen, za to. Albo raczej Skoda. Łożyska były ciche, tutaj przedmuchamy. Widzicie, tu się zbiera syf, to jest czujnik ABS-u. Tutaj jest koronka magnetyczna na łożysko, na kanabita. Na niej się zbiera syf z tarczy. O, widzicie? Potem to trzeba, o tutaj o czujnik czasami pokazuje jakieś głupie błędy. Tylko to trzeba wyczyścić, bo tu się ten syf zbiera. No i tyle. A tu macie z przodu, widzicie? Też ten smar nałożony fabrycznie jest. Tutaj nic nie nakładałem, ale już mocno to koroduje. Chociaż auto nie jest nowe. W gumkach tutaj smaru nie ma, widzicie? Sucho? Sucho? Wszystko w oryginale, tylko syf z drogi tutaj jest, to nie jest żaden smar. Tego się nie smaruje. Tak jak już Wam mówiłem, tak jak Wam polecałem, obejrzeć szkolenia ATE, które są za darmo na YouTubie. I stosować się do zaleceń producenta tego układu hamulcowego, żeby składać to tak jak trzeba, czyli poprawnie. A my lecimy dalej. Okidoki, część rzeczy już mi przyjechało. Jak wiecie, ja składam tylko na Textarze, Textar lub ATE. Zawsze Textar jest według mnie bardzo dobrą firmą. Filtry, no to Filtrona. Jak kto lubi, możecie poprosić o Mana, Knechta, UFI i tak dalej. Wszystko jest do zamówienia bez żadnego problemu. Po prostu ja składam na Filtronie, to jest taki pakiet normalnych filtrów, nigdy nie miałem z nimi problemów jeszcze. Jeszcze, może wy mieliście, ja nie. Dlatego składam na Filtronie. Zresztą kurna, co może być złego w tym filtrze kabinowym albo w filtrze powietrza? Jak pasuje, to pasuje, jak nie pasuje, to nie pasuje. Tu ewentualnie tylko może być problem w filtrze oleju, bo tam jest sprężynka z zaworem zwrotnym, znaczy zaworem zwrotnym, z zaworem ciśnieniowym w środku znajduje się tam, o, widzicie, sprężyna, to jest tak zwana bypass. To już też rozcinałem filtr, pokazywałem wam, jak to działa, dlaczego ta sprężynka, dlaczego ta membranka tam w środku jest i to wszystko. I dlaczego ten filtr wytrzymuje maks 10 tysięcy kilometrów i należy go wymienić. Żaden long life tutaj nie pomoże, choćby olej wytrzymał, filtr tego nie wytrzyma, przestaje później filtrować, wszystko idzie właśnie przez tą gumkę tym bypassem tyłem i omija cały filtr i wasz olej nie jest filtrowany. Ale o tym już opowiadałem i polecam ten filtr, chociaż jak chcecie olej zmieniać co 30 tysięcy, to ten filtr za 12 zł chociaż wymieńcie. A już niedługo moja ulubiona marka.
Audi A4 B8. Kolektor wyczyścić z sadzy, wyczyścić EGR, sprawdzić odmę, separator oleju, sprawdzić stan DPF, a ciśnienia, wyczyścić wtryski, sprawdzić korekty, sprawdzić szczelność doletu, sprawdzić przepływomierz, wymienić pasek wieloklinowy, sprawdzić go. Nie działają czujniki parkowania, no to już widzę, właśnie bo nim parkowałem, przeparkowywałem go. Przymocować osłony od spodu. O, gdzieś pan może zaczepił. Bak paliwa, sprawdzić zanieczyszczenia. Okej, widzicie? Będzie troszkę roboty. Moja ulubiona marka. Uff. O, proszę. Żeby nie było, Textar wjeżdża, tarcze klocki w całym tym. Pamiętajcie o kleju na tamte śrubki, żeby się nie rozkręcały. Textar. Tutaj delikatnie zawsze smaruję takim specjalnym smarem, zaraz wam pokażę zresztą. Zestaw Textara wjeżdża przód, tył. Świece nowe. Akurat tutaj idą takie, więc pójdą takie. Mam już jedną wykręconą, faktycznie są oryginalne. Zaraz wam też pokażę, jak będzie samochód w dole. Filterki, tutaj wycieraczki i jeszcze tylna wycieraczka. Także taki zestaw, o, nawet Valneo nie jest tanio. A co do smarowania tutaj, gdzie chodzą klocki, żeby to nie rdzewiało i żeby później to nie stawały te klocki, bo teraz musiałem je młotem wybijać, ja używam czegoś takiego. Tu można smarować, tak jak oni piszą, też same przylgnie klocków i wtedy klocki przestają piszczeć. Jak macie lipne klocki, a wam piszczą, to tym smarem można to kupić w takich saszetkach też. To tanie jest w saszetkach. Posmarować klocek i wtedy te przylgnia tego klocka, ten smar jest taki gęsty i powoduje to, że przestają piszczeć. A tutaj to kontrolnie smaruję, żeby wiecie, no właśnie, że ta korozja tutaj nie powstała. Bo musiałem je młotem wybijać te klocki, mimo że to oryginalne są. Ale już samochód dosyć stary. Jeszcze olej. Także widzicie, przegląd przedsprzedażowy też można zrobić i komuś sprzedać naprawdę sprawne auto. Nieduży przebieg, 4 cylindry na szczęście tu są, nie 3, więc nawet taki samochód nadający się do jazdy, znając życie, to pewnie Uber to kupi albo ktoś i naklei naklejki i będzie na tym po prostu zarabiał pieniądze. No taki samochód, no to taki, na to się nadaje najlepiej, tak? No czy chociaż, no w trasy to taki głośny trochę jest w środku, plastikowy, ale ludzie tym jeżdżą i nie narzekają, zresztą to się mało psuje. Jeszcze wjeżdżają nowe odboje i osłony i nie żaden shit, tylko kajaby. Nie jest to drogie. A zawsze pożyją dłużej te amorki. O. O tak. Przy okazji zabezpieczone antyrddzewieniowym sprayem. Zawsze też troszkę pomoże. Tak przy okazji tutaj warto oczyścić te miejsca, bo to koroduje i walnąć to lakierem właśnie przeciwkorozyjnym. O, widzicie, tutaj koroduje to miejsce. Ja też to oczyszczam. Tu już też przeczyściłem. Tu jeszcze muszę trochę domalować. Warto to zrobić, żeby zabezpieczyć trochę to autko przed zgniciem.
Przy okazji wymiany świec, zobaczcie, 90 tysięcy mają świece. Tak wyglądają. Robimy od razu klimatyzację. Tu już jest ten nowy gaz, więc trzeba na niego uważać. <laughs> Są takie rękawiczki dostaliśmy do tej maszyny i w ogóle podobno taki ekologiczny, że wypala ręce. Nieważne, nie wnikam. W każdym razie robimy jeszcze klimatyzację, żeby tutaj było wszystko w porządku. Wymienimy do końca te świece. Do końca, no wszystkie cztery. Na szczęście jest to czterocylindrówka. Chyba tą już odkręciłem. O, tam już się odessało. Zaraz zobaczymy, ile brakuje. A w ogóle to jest tutaj jeszcze naklejka, że jest to stary gaz, a już jest nowy. Ten ekologiczny, no gaz piękny. O, tutaj mamy dolot zdjęty. O, zobaczcie, tak wyglądają świeczki. Świeczki nie wyglądają źle, powiem wam szczerze, ale 90 tysięcy mają. Trzeba je wymienić. Poza tym są to takie śmieszne, z taką końcóweczką tutaj, taką troszkę inszą. Dobra, robimy dalej. I jak widzicie, da się zrobić przegląd przedsprzedażowy, tak, żeby komuś sprzedać sprawne auto. Zobaczcie, dlaczego mógł źle pracować. Widzicie, jaka tutaj się zrobiła przerwa malutka? Jej fizycznie nie ma. Dlatego on tak, kurde, mulił i nie wkręcał się w obroty, przerywał, prychał. No, o, teraz widać. Gdzie tutaj się zglejowała się świeca. Pamiętajcie, żeby te świece jednak wymieniać trochę częściej niż 90 tysięcy. Powiem wam taką ciekawostkę. Zobaczcie, ciśnienie sprężania od 7 do 15 bar. Taki dosyć duży rozrzut, co nie? Żeby nie było ciśnienie sprężania 7 do 15 bar. Taki spory rozrzut. I jeszcze jedną ważną rzecz. Zobaczcie, klasa lepkości oleju silnikowego 0W20. I teraz uwaga. Tylko rynki europejskie, które stosują paliwa zgodne z normą EN 228. To już pozostawiam wam do sprawdzenia, o co chodzi. A tutaj mamy poza Europą klasa lepkości 5W30. No to wiadomo, że long life lejemy, ale to 5W30, VW 504 00, wszystkie temperatury, 5W30, 5W40, nawet jest 10W40, można do tego silnika zalać, ale nie w Europie. I teraz tutaj ten Hitler powinien być.
Nein, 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 nein!
A jeszcze jedna ciekawostka. Takie tutaj macie świece z taką podkładką. To jest 22 Nm. Tego się więcej nie dokręca. To nie jest zgniatliwa podkładka. 22 Nm i jest git. Bo tutaj, no to jest źle napisane, bo to jest napisane dla standardowej podkładki.
Jeszcze mały prezencik od firmy Forte, żeby nowemu klientowi się dobrze jeździło. Jeszcze się przejedziemy, zrobimy jazdę próbną, dotrzemy hamulce, podłączyłem jeszcze komputer. O! Wykonamy sobie test parametrów, żeby wszystko wiedzieć, czy jest wszystko w porządku. Powiem wam szczerze, że jak znajdziecie tą Skodę na OLX-ie gdzieś, czy coś, to kolor znacie. Jeżeli wyróżnia się tym, że łatwo zobaczyć, że jest wszystko porobione, że ma białe odboje tylnych amortyzatorów. O, tak, oryginalnie są pomarańczowe, a my mamy tutaj założone białe, no i mam wszystkie nowe tarcze hamulcowe, nowe, wymieniony olej, wymienione świece, wymienione wszystkie filtry, zrobiony serwis klimatyzacji. Jeszcze odgrzybimy tą klimatyzację, ten, wiecie, tym, nie tym <clears throat> granatem, tylko maszyną taką do odgrzybiania. I będzie wszystko zrobione na gotowo. Czyli powiem wam szczerze, samochodzik warty polecenia. 93 201 ma w tej chwili przejechane. Będzie miał 93 tysiące troszkę więcej przejechane, jak już ja teraz dotrę hamulce. Powiem wam szczerze, warte autko polecenia. O, tak, tak. Nie to, żebym coś chwalił, że to auto, wiecie, chcę ja sprzedać czy ktoś, tylko po prostu jest to klient do nas przyjechał, warte polecenia i tyle. A, jeszcze bym zapomniał. Poza kadrem wykonaliśmy jeszcze pomiar płynu hamulcowego. Spoko, nawet nie przekracza 1% wody. Wykonaliśmy też pomiar płynu na zamarzanie, płynu chłodzącego silnik. Jest do minus 40 paru stopni, bo do minus 40 mam skalę i pokazało minus 40. Także jest spoko, akumulator jest oryginalny, ale jak widzieliście, jest jeszcze sprawny, spokojnie, przypuszczam, że rok, 2 lata pewnie po lata. No i co? I co? Jeżeli ktoś jest chętny na przegląd przedzakupowy, pozakupowy, co nie polecam, ewentualnie przegląd przedsprzedażowy, że ktoś się później nie przyczepił, wiecie, bo teraz ludzie są strasznie zawistni, to zapraszamy. Coś się zawsze poradzi. Trzymajcie się. Cześć.
Sponsorem programu był importer płukanek, dodatków do paliw i preparatów czyszczących marki Forte.